Siema, dzisiaj gram na Nexus R P, na serwerze, który niedawno wystartował. Zapraszam was na niego, można fajnie się pobawić, wiadomo, no roleplay, co nie? Jak widzieliście po miniaturce, zostałem liderem, no ale co, więcej zobaczycie na filmie. Ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Dobra, pójdę po jakieś bronie.
No i
Ty masz jakieś bronie, czy nie masz żadnych?
mam S M G przy sobie tylko.
O, dobra, w magazynie będę musiał skraftować. No to się skraftuje. Eee, Mikro S M G razy pięć i amunicja razy pięć. Dobra, do magazynu kilka włożę, bo mam za dużo przy sobie. Dobra, o tym jedziemy?
A.
Ej, weź neta sobie ogarnij, chłopie, bo ci ścina w ciul. Medyk, medyk, medyk to jest, zostaw. Dobra, czekaj.
Nie, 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 to.
Ta, ale... Dobra, jedź. Jedź, jedź, obok niego, tylko go nie sfałdemuj, obok niego jedź. Obok niego. Obok. Witam pana. Halo. Where are you? Panie, proszę się odezwać. Halo! Zatrzymujesz się w tym momencie. Zatrzymujesz się. Zatrzymujesz się albo będę zmuszony użyć broni. Zatrzymasz się czy nie? Zatrzymaj się albo wyjmę broń. Jedź, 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 jedź. Jedź, jedź, trochę przed niego, przed niego, przed niego, przed, przed, przed. Stój. Stój! Nie V D go. Czekaj, czekaj, czekaj.
<laughs>
Nie mogę...
Dobra, policja.
Eee, w prawo, w prawo! Trzeba kogoś poddać, ale...
Czy uciekł do policji?
No, jak on gadać nie umie, chłopie, to jest...
<clears throat>
Cichociemny chłop. Dobra, jeszcze raz na szpital ogarniemy.
Nie, w sensie ja to sobie ciszę i po prostu uciekam.
No. Jeźdź po prostu na szpital. Czy ja słyszę syreny? Jedź, jedź, jedź. Tylko nie przejeżdżaj ludzi, proszę cię. Bo to się dla obydwóch dla nas źle skończy. Wciul.
To ja poczekam dziś, może nie wiem.
No, przy twoim ulubionym z tym klubie.
Tak. Tak. Lubię to. Jestem tu stary.
Dobra, daj mi prowadzić. Na chwilę.
Mamy, mamy mało paliwa.
To pojadę zatankować od razu.
Weź ogarnij.
No.
Wsiadaj. Drzwi się oczywiście nie zamkły, bo to jest... O.
Dobra. Nie.
Dobra, jadę zaznakować. Na razie.
Dobra. Ja maskę, ja maskę ubieram.
Ależ wziął to wziął, to w ogóle nie skręca. Jaki to jest rodzaj?
dziewięćdziesiąt pięć. Chyba dziewięćdziesiąt pięć. dziewięćdziesiąt pięć chyba. Albo dziewięćdziesiąt osiem.
Diesel.
A, no to diesel. Do tego tak szybko przyspiesza.
Witam pana bardzo serdecznie. Czy jest pan zainteresowany kupnem paneli fotowoltaicznych? Czy jest pan zainteresowany kupnem paneli fotowoltaicznych?
Będzie uciekać.
Stój! Zatrzymaj się po dobroci, bo inaczej... Mów coś do niego. Zatrzymaj się po dobroci, bo inaczej będę strzelać. Nie, to nie. Siadaj!
Czekaj, no. O, chuj w drzwi. <laughs> Discord mi się włączył pod shiftem.
Ło!
Wtedy to właśnie po raz pierwszy w życiu narobiłem w portki ze strachu.
Chciałem biec.
Żyję. Hands up, bro. Ty, ile wlatuje hajsu, chłopie? Widzisz to, co ja?
Nie.
No ja widzę, wlatuje w ciul hajsu.
Podzieliś się.
No ja.
Jak ktoś tam będzie strzelać ze strzelby. Od razu mówię.
No, nikt tu nie pije.
Policja.
Pieprzysz? Serio?
Mm-mm.
Policja?
Ale ucichło już. Mogę na cicho podjechać, ale czekaj. Patrzę, monitoruję.
Dobra. siedem kafli.
Może ten casting znowu przyjedzie.
Do dziesięciu uzbieramy, jadę. Jedziemy.
Ile? Już masz.
siedem. osiem. dziesięć. Spieprzamy.
Siadaj, siadaj, siadaj.
Ty, bo ja dalej mam rabowanie, nie wiem czemu. O, już nie. Dobra. Co ty zawracasz?
Tam. No tam ktoś jechał, czekaj.
O, a czym?
Autem?
Nie wiem.
Jak nie, wiesz, jak...
Autem.
No to autem to się nie opłaca poddawać, bo ci spieprzy. Nawet nie masz co jechać. O, z tobą to... Ło! Ja, ale... Żyję.
<laughs> Dobra, wszędzie trochę poszukamy.
Dobra. A z ciebie drive mistrz? Serio.
No wiem.
Pierwsza klasa. Podjedź tam do sklepu. W lewo, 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 le lewo, lewo, no mówię lewo, a ty prosto jedziesz. Lewo, no prosto, prosto, stój, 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 stój. Mm, ja już to ała, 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 ała. Teraz się lepiej trochę ostry autem. Patrz. Się wystraszyłem. Dobra. Zajebiste. A że mi zamknął drzwi?
Pokazałem jej tylko część siebie, jakbym puścił snippet. Tylko na siebie liczę, liczę, że ją zaliczę. Chyba na mnie już czas.